Cześć. Witajcie w odcinku świątecznym. Ten odcinek teraz jeszcze chcę przeprosić was za słabą jakość, ponieważ jestem u babci i u dziadka. Jestem w pokoju gościnnym, no i muszę też ponagrywać, tylko wziąłem tą figurkę. Ale tak, chcę wam życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia, żebyście spędzili w gronie rodziny, żebyście nie klikali na telefonie przed Wigilii. Chcę też życzyć wam wymarzonych zestawów, które chcielibyście dostać. No, smacznego karpia i innych rzeczy. Żeby wszystkie postanowienia, wszystkie zestawy, które byście chcieli na kolejny rok, się spełniły. Chcę wam podziękować, że za prawie pierwsza połowa roku w kanale przeszła szybko, szybciutko. Chcę wam podziękować, że za te 12 subów dobijamy do 20. 20 myślę jakiś specjal, jeszcze nie będzie to pokazywanie twarzy, ale coś będzie, czuję, że coś fajnego zrobimy, jakiegoś nie live'a, ale coś ciekawego. Więc jeszcze raz życzę wam się wesołych świąt. Muzykę nadpuściłem w tle, ale nie tak zmontowanie, tylko wleci w telewizorze, ale pa. I jeszcze raz wesołych.